Okej, a więc jak już wpłaciliśmy tutaj pieniążki na Ukrainę, to chciałem z wami po prostu pogadać. Tak więc chciałem tutaj trochę sprostować. Jeszcze nic nie wpłaciliśmy, dlatego nic tutaj nie widzieliście, ponieważ jakby nie mamy jeszcze minimalnej kwoty 20 zł wpłaconych mamy, ale to na różnych jakby, nie wiem jak to wytłumaczyć, na różnych jakby metodach płatności, a na przykład na jednej płatności, na przykład na PSC musi być 20 zł i na drugiej też, żeby móc wypłacić, bo musi być taka minimalna kwota, więc będziemy dalej zbierali na live'ach i po prostu jak się uda już nazbierać te minimum 20 zł, po prostu wpłacamy na Ukrainę. No i co? To było na tyle. Sorry, że tak wbijam w środku odcinka. Później jeszcze też będę gadał jakby co i jak, że wpłaciliśmy, ale nie wpłaciliśmy jeszcze, będziemy dalej zbierać na live'ach. I co? Zbieramy, wpłacamy. No i co? To było na tyle. Zapraszam was do oglądania. Yo, Pence! Po prostu o moim kanale. Dlaczego nie było filmu? Dlaczego przez 3 tygodnie nie ma filmów? Chyba 3 tygodnie albo 2. Czy pamiętam, dlaczego po prostu tak mało filmów w ostatnim czasie jest? Pewnie dużo osób mnie się zapyta. A to dlatego jest spowodowane braku motywacji. Nie wiem, ile tak się ten film zobaczy osób, ale no ogólnie to mega mi spadły zasięgi na YouTubie. Nie wiem, co to się stało. Miałem po 20 łapek, która nagle jest, nie wiem, bo ledwo dobija do 5, tak więc nie wiem, co się stało. Dziękuję każdemu, kto zostawiał łapeczki w górę. Po prostu nie mam motywacji, żeby dalej nagrywać YouTube'a. Nie wiem, zobaczę. Miałem trochę chwilową przerwę. Zobaczymy, jak to dalej będzie szło jakby. Nie mówię, że odchodzę, bo nie mogę tak tego nazwać, no ale zobaczymy, jak to dalej pójdzie jakby, jaki content będę nagrywał, czy dalej będę Warsy, czy coś innego może. Napiszcie, co w ogóle byście chcieli, żebym nagrywał. Chciałbym po prostu teraz więcej nagrywać, bo po prostu daję sobie takie postawienie, żeby się nie poddawać oczywiście, nie? I chciałbym po prostu dalej nagrywać na YouTubie, bo po prostu to jest moje marzenie, jakby zostać YouTuberem. No i co? Jak tu widzieliście, wpłaciliśmy pieniążki na Ukrainę. Pewnie będziemy dalej wpłacać, ale nowym celem to będzie cel na mój komputer na live'ach, tak więc jak chcecie jakby mnie wesprzeć, to wbijacie na live'yczki, możecie dać donate'a, bo komputer będzie do streamowania i do nagrywania jakby odcinków, bo teraz, no nie powiem, że są lagi, ale po prostu mam lepszy komputer, bo chciałem też na przykład giereczki nagrywać, nie? Jak na przykład GTA czy coś innego, żeby to wszystko płynnie, pięknie śmigało, nie? A więc możecie tutaj być na bieżąco, możecie zaprosić kolegów na kanał, bo naprawdę to, co się stało ostatnio z moimi zasięgami, w Minecrafta też długo nie grałem, najwięcej teraz gram jego Phasmophobię, taki horror i VR-a, bo mam okulary VR-a. Oj, oj, ajej. Oj, aj, oj, oj, daję ten skill oczywiście jest nasz taki piękny. Aj, no i mam po bedziku niestety. Silverfish, normalnie silverfish. O, ale widzieliście te CPS-y w ogóle, jakie to były? Tam Kilaura. Coś mi Minecraft się buguje, tak mi myszka dziwnie lata, ale tylko tak mam w Minecrafcie. Więc jak chcecie po prostu, żebym miał większą motywację do nagrywania, to widzowie, zostawiajcie te łapeczki w górę, subiki, bo suby nam mi też tak zeszły.
Po prostu bądźmy aktywni razem na kanale i to dużo na pewno działamy, tak więc no dziękuję, dziękuję każdemu, kto tutaj daje łapeczki w górę. Jestem mu mega wdzięczny, no i co, będziemy dalej pewnie nagrywali, nie? Nie ma tu się podobać, nie ma co się poddawać. I lecimy tutaj na grzybeczka kokosek. O, ale widzieliście, widzę w ogóle tego TikToka. Jakby to jest taki film informacyjny, chciałbym z wami pogadać co i jak z moim kanałem. Mam nadzieję, że się trochę jeszcze dowiedzieliście. Zobaczymy, jak mój skill jeszcze na Debris jest. Czy coś się pogorszyło, czy coś się polepszyło. Okej. W ogóle od dawno Butterfly się nie bije i takie teraz jest to dziwne. Aż takie normalnie, nie wiem, musiał się od nowa uczyć. Aż palce bolą, nie wiem, czy możesz się napisać, czy też tak macie, jak dawno długo nie gracie. Co to się dzieje z tym Coxcraftem? Dobra, spadł chłopek. Nie, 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 dobra. Widzę. Słabo, słabo jest z moim skillem. Okej, to jest, wygraliśmy. Chyba nasz skill jest piękny. Nie no, nie no, nie no, nie ma co. Chłop po prostu sobie wyszedł. No to co, żeby tak podkreślić, no po prostu nie nagrywałem, bo miałem brak motywacji, ale teraz naprawdę, nie wiem, chwilę odpoczynku od YouTube'a, ale teraz normalnie, dzisiaj nagrywam film, jutro na zapas będę nagrał, żeby były te filmy. Możecie pisać jakiś content, który chcecie, na przykład, nie, coś z Benem może, albo jakieś inne filmy z jakichś innych gier, albo na przykład witam tutaj Vampiro z montowania, jakby tutaj dźwięk mi się uciął, ale mówię między innymi tutaj o tym, że możecie pisać pomysły, co bym mógł nagrać. Jak chcecie na przykład, żebym nagrał na przykład Minecraft VR, to możecie napisać w komentarzach. No to było na tyle. Mówiłem też o tym, że chciałem zacząć streamować na Twitchu, oczywiście z kamerką, no ale oczywiście musiałby mój kanał być trochę większy, żeby to normalnie wszystko fajnie śmigało, tak więc jakbyście chcieli, żebym streamował kiedyś z kamerką na Twitchu, to po prostu piszcie w komentarzach, dawajcie łapeczki w górę. No i co, to po prostu jeszcze gadałem, że to był film taki informacyjny, żeby wam to jak z moim kanałem dalej. Tak więc to nie jest taki film jakby, że odchodzę, może trochę clickbait, może nie, no ale po prostu taki film informacyjny i co? Będziemy dalej nagrywać, nie ma co się poddawać, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i na razie, yo, yo, Band Nira.